Dzień dobry. Dzisiaj miała być druga część filmu na temat TRX EVA na pasmo 40 metrów, uruchamianie nadajnika, ale siedzę nad tym tematem już drugi tydzień i cały czas jest źle. W związku z tym zmieniam kolejność i dzisiaj będzie o PMR-kach Retevisa. Zapraszam na film. Jakieś tam PMR-ki w domu oczywiście mam, ale szukałem PMR-ek, które będą wodoodporne. Po prostu na kajak, jakieś takie no, sporty wodne to może dużo powiedziane, ale które mogą mieć styczność z wodą. I zależało mi na tym, żeby to były wodoodporne PMR-ki i były ładowane przez USB-C. Nie mikro USB, ale USB-C. No i tutaj się wybór bardzo mocno zawęził, a ponieważ chciałem jeszcze, żeby one były nie takie wodoodporne, wiecie, na deszczyk, tylko żeby można było je zanurzyć. No i tu już w ogóle było bardzo mało modeli do wyboru. Stanęło na tych, to jest RT45P, to są właściwie RT45P. Jedną otworzyłem za chwileczkę, bo chcę Wam powiedzieć. I teraz tak, to są PMR-ki nie dosyć, że wodoodporne, to to są PMR-ki pływające po wodzie. Także zaleta, jak Wam wpadną do wody, będą pływały po wierzchu. Nie będę tego sprawdzać, bo a nuż widelec coś tu nie jest do końca szczelne. Może mi nie wpadną, nie będzie takiej potrzeby. Ale no, chciałem, żeby właśnie były wodoodporne, a że są pływające, to tym bardziej się z tego cieszę. Zasięg PMR-ek taki standardowy, to one tutaj nie mają nic więcej, że tak powiem, niż normalne PMR-ki. Teraz tak, co dostajemy w zestawie? Dostajemy dwie PMR-ki, dostajemy, niech no ja sięgnę, dostajemy dwie smyczki, dostajemy instrukcję obsługi, tutaj wszystko jest opisane, dostajemy kabel USB-A, USB-C, ale to jest kabel Y, także możemy ładować dwa urządzenia naraz. I urządzenie ma zaczepy z tyłu i to są gwizdki. Ale od razu Wam mówię, że te gwizdki nie działają. No mogę spróbować. Uwaga. No jak to jest gwizdek, to ja jestem chiński mandaryn, jak to mówi mój ojciec. Tu są uszczelki. Zależało mi na tym, żeby właśnie Wam pokazać te uszczelki, gdzie one się znajdują. Można w ogóle kupić wersję z podstawką do ładowania. Ja kupiłem bez podstawki. Dostałem w zestawie akumulatorki. 6 akumulatorków 1000 mAh. Ja je sprawdziłem, one wszystkie mają ciupeczek powyżej tak 1030, 1080 mAh każdy. Sprawdziłem te akumulatorki. I w ogóle pierwsze co, to po wyjęciu z pudełka, no duże. I one są duże, słuchajcie, w porównaniu z kwaczęgiem.
No jest różnica, nie? <laughs> Na grubość, a ta jest rozkręcona, tutaj nie mam zaczepu, ale na grubość to jest mniej więcej pi razy drzwi to samo, ale na wysokość to już jest różnica. Na szerokość mniej więcej jest to samo. Także to są duże PMR-ki. Dla kogoś to może być zaleta, dla kogoś może to być wada. I teraz tak, ponieważ ja PMR-ki to rzadko używam, dałem kolegom, którzy używają normalnie w pracy, normalnie na co dzień używają motorolek. Zasięg jest, jak to powiedzieli, taki jak trzeba, nie ma problemu z zasięgiem. Natomiast powiedzieli jedną rzecz, mówię, słuchajcie, ale są duże. Oni tak, są duże, ale część z nich pracuje w rękawicach i dla nich duże radio akurat jest ok. Że wolą takie duże radio, które można solidnie chwycić, niż jakieś malutkie radyjka. Dla osoby takiej jak mi to oczywiście nie ma znaczenia, mogłyby być mniejsze, ale rzeczywiście jeżeli ktoś używa to roboczo, to lepiej mieć może rzeczywiście coś większego. Widzę, że nawet nie zdarli mi. Ja zostawiłem te foliki, odciąłem tylko te różki, w sumie można już zdjąć. Dobra, później. <laughs> I co dalej na temat tych PMR-ek? To nie są urządzenia takie, wiecie, odporne na uderzenia. Tu od spodu jest taka jakaś guma, je można bez problemu postawić. Z boku mamy przycisk latarki i SOS, o latarce za chwilę. Klasyczna antenka, latarka, też za chwileczkę o niej. No i tutaj jest port ładowania, no weź to otwórz. A, ciężko to wychodzi. O, port ładowania, port USB. Ok. I teraz jedziemy z częścią dalszą. Latarka. Włączmy. Latareczka, to co tutaj jest, to słuchajcie, w ogóle cokolwiek widać, że to coś świeci. No tutaj tak, no, może coś widać. To jest taki bardziej leciutki punkcik świetlny niż latarka. Jeżeli myślicie, że to jest latarka i coś wam gdzieś w ciemnościach spadnie i sobie tym poszukacie, to niekoniecznie. Gdyby to było radio awaryjne i taka diodka w ciemnościach miałaby świecić po prostu, żeby tak rozświetlić pomieszczenie, żeby było wiadomo co gdzie jest, to było ok, bo ona będzie świeciła pewno godzinami. Także jako taka lampka nocna, powiedzmy w ciemnościach jeszcze, żeby po prostu coś było widać, to ok. Natomiast no, trudno to nazwać latarką. To bym tego tak nie określił. Przejdźmy do funkcji. Oczywiście wywołanie możemy sobie, jeżeli odpalimy obydwa, możemy sobie, oczywiście by musiały być jeszcze na tym samym kanale, Możemy sobie wywołać. No, zadzwonić na drugie, że tak powiem. Monitor. Monitor to jest wyłączenie squelcha, blokady szumów. Góra, dół to jest głośność. To jest U napisane, ale to jest V jak volume, że tak powiem. Nadaje czy odbiera, a tutaj od góry to jest taki piktogramik mówiący o właśnie natężeniu dźwięku, czyli głos, że tak powiem. Teraz jest najciszej, możemy to sobie zwiększyć. I uwaga na temat natężenia dźwięku. Te PMR-ki są bardzo głośne. Pierwsze, co zrobiłem, to w ogóle zjechałem właśnie głosem na jedynkę, bo no, jak stoi w pomieszczeniu i się ktoś gdzieś odezwie, to słychać we wszystkich pokojach po prostu. I to wyraźnie. Jest bardzo głośne, można zawału dostać, jak się odezwie. Na dworze, gdzieś czy na budowie, to może być zaleta, no ale w domu w takich warunkach, że tak powiem, mieszkalnych, czy zabawowych, jakby jakieś dzieci miały się tym bawić, no to może być trochę przygłośno. Skan oczywiście, skanowanie, wejście do menu. A, jeszcze jedna rzecz, sobie przygotowałem tutaj klapkę. Jeżeli będziecie ładować przez USB-C lub tą podstawką, no to nie będzie tego problemu, ale jeżeli będziecie chcieli wymieniać akumulatorki, to nie róbcie tego nad trawą, nad wodą, bo te śrubeczki wypadają. Jak wam wpadną gdzieś do wody, w trawę, to już możecie ich nie znaleźć. Także specjalnie to sobie przygotowałem, żeby wam pokazać. Jedna rzecz, nad którą trochę czasu strawiłem. Tu jest taki napis low, czyli niska moc. I szukałem w instrukcji, bo w instrukcji wszystko jest opisane, tylko nie ma opisu, jak z low zrobić na high. No i szukałem, szukałem, nie znalazłem. I w końcu wiecie co? Okazało się, że dokładnie w identycznych obudowach jest wersja PMR-ek amerykańskich, czyli na inne częstotliwości. I oni na tych swoich kanałach, część kanałów mają pół wata, jak my, bo to jest oczywiście wersja europejska, taką chciałem, a oni mają na części kanałów pół wata, a na części kanałów mają 2 waty. I wtedy w zależności od kanału tutaj im się przełącza low lub high. W naszym przypadku zawsze jest low, co w tym momencie jest mylące. W wersji europejskiej w ogóle to low mogło być wyłączone, no ale wyświetlacz jest uniwersalny, <clears throat> a tego nie pomyślano, żeby w ogóle wyłączyć znaczek LO. Zmieniłem numer kanału, bo na pozostałych mi co chwilę ktoś gada. Jest oczywiście blokada klawiatury, gdyby ktoś potrzebował. Przejdźmy przez menu. Naciśniemy menu, teraz zmieniamy już kanały. Następnie kody CTCSS-y, DTCSS-y, jest tutaj ich 121.
C to jest, nazwijmy to tak jak w telefonie, wybór dzwonka. Jak będziemy się wywoływać tym przyciskiem, to to jest właśnie melodyjka. Vox, Dual Watching, o, bo ta PMR-ka ma. Następnie uszko takie, to ta PMR-ka ma funkcję niani. Może to być przydatne dla kogoś. No i na koniec to są dźwięki klawiatury i Roger Beep. Jeżeli to sobie włączę, to o, to jest Roger Beep. No ale też wszystkie przyciski wtedy piszczą. Niekoniecznie jest to wygodne, ja to zawsze wyłączam. I to jest całe menu. Padły dwie kawy, bardzo dziękuję, od Pawła i Andrzeja. Jedna z dopiskiem na wzmocnienie. Przyda się po uruchomieniu tego nadajnika od TRX EVA. Także przerwa na żebro lajki. Jeżeli Wam się podoba, co robię, to oczywiście zapraszam do subskrybowania kanału, do jakichś komentarzy, nakarmienia pana algorytma YouTube'owego. Pan algorytm YouTube'owy jest bardzo głodny, lubi komentarze. No, oczywiście możecie dołączyć także do patronów, czy ewentualnie postawić mi kawę. Linki są pod filmem. Te PMR-ki można kupić właściwie tylko ze sklepu Retevisa. Nie udało mi się znaleźć nigdzie indziej. Trochę kosztują, bo zapłaciłem za nie 260 tam parę złotych. Wysyłka chociaż była darmowa. No i przesyłka troszkę trwała, bo bodajże 3 tygodnie czekałem. Dostałem maila, że opóźniona przesyłka. Ostatecznie przyjechało z Amazona. Także jak się będą spisywały w dłuższym okresie czasowym, trudno powiedzieć, czy coś się zepsuje, czy się nie zepsuje, czy naprawdę są wodoodporne, ale jak mówiłem, nie będę moczyć tego w wannie, bo on już widelec nie są do końca, może mnie wpadną i jeszcze dłużej pożyją. Będą na kajak, na jakieś takie wyjazdy turystyczne, no na rower pewno też sobie weźmiemy. Także to by było na tyle. Dziękuję, że byliście ze mną. Pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia i usłyszenia.